Siemanko, siemanko, z tej strony Rafał z MotoRW. Oczywiście kolejne nowości dzisiaj trafiają do naszej oferty. Nie ma co zwalniać, cały czas staramy się, aby coraz to większa oferta dla Was motocykli się w Żyrardowie znajdowała, żebyście mogli faktycznie znaleźć coś, co wymarzyliście sobie od lat. Honda Varadero sto dwadzieścia pięć, myślę, że jest to świetna propozycja dla tych wszystkich, którzy zaczynają przygodę motocyklową, bądź wracają po latach i chcą sobie odświeżyć pamięć, jak to fajnie kiedyś na motocyklu było. Myślę, że Varadero jest to taki fajny segment motocykla, że no po prostu większych już nie ma. Myślę, że z turystycznych motocykli w gamie motocykli sto dwadzieścia pięć no jest garstka, no ale prawda jest taka, że Varadero równych sobie nie ma. Jeżeli szukacie czegoś naprawdę na wypasie, no to Honda Varadero, którą zaraz Wam pokażę, myślę, że na tym wypasie jest. Usiądźcie sobie wygodnie, ja już Wam pokazuję, jaki motocykl udało nam się dla Was dorwać, no i powiem dlaczego. Myślę, że ten motocykl już niebawem trafi do któregoś z Was. Zobaczcie sami. Honda X L sto dwadzieścia pięć, czyli wszystkim dobrze znany model Varadero. Tak naprawdę już myślę, że motocykl legenda. No, wielokrotnie pokazywano już u nas na kanale. Staramy się, żeby Varadero w stałej naszej ofercie było. No ale chyba no, faktycznie no, fajny egzemplarz się trafił, bo raz, że jest czarny, a wszyscy chcą czarne Varadero, bo faktycznie no, w klimacie tak dużego motocykla, jakbyście chcieli sto dwadzieścia pięć, no to w, tym, w tej czerni naprawdę prezentuje się godnie, no ale też przede wszystkim wersja wyposażenia i doposażenia tego motocykla naprawdę jest konkretna, no bo gołe Varadero też myślę, że robi wrażenie i to już jest jeden z największych tych motocykli o pojemności sto dwadzieścia pięć, ale jak go jeszcze ubierzemy w kompletną, kurde, taką szatę, e, tak jak ten egzemplarz tutaj, który stoi przede mną, no to już to wygląda naprawdę e, no godnie i konkretnie i na to powiem Wam szczerze, zawsze to powtarzam, siada sobie facet metr dziewięćdziesiąt nawet centymetrów i wciąż wygląda jak na prawdziwym motocyklu, a nie jak na jakiejś tam motorynce, no bo naprawdę to jest kawał sprzętu. piętnaście koni mechanicznych to na tak duży sprzęt wydawałoby się niedużo, no ale to jest maksymalna moc, jaką możemy się poruszać, mając prawo z kategorii B bądź A jeden. No i przyznam szczerze, że dla tych, którzy jeszcze tymi motocyklami nie jeździli, no to można się fajnie zaskoczyć, bo te piętnaście koni naprawdę tutaj przy tej wadze, gdzie wbrew pozorom wcale nie jest taki ciężki, no to myślę, że robi, robi to robotę. Śmiało jedziemy sobie tam powyżej stu na godzinę. Po mieście pierwsze dwa trzy biegi są naprawdę zadowalające. No a to wszystko zachowując spalanie na poziomie trzech do trzech i pół litra. No i żywotność silnika na poziomie stu tysięcy kilometrów. Naprawdę jak na sto dwadzieścia pięć, rzadko który motocykl może, może, może się czymś takim pochwalić. No i przede wszystkim no, dobra lokata środków, no bo oczywiście zawsze można na swoje hobby wydać kasę. No i niejednokrotnie jest to po prostu wydanie pieniędzy, no można powiedzieć, może nie w błoto, ale no jednak gdzieś tam na jakieś fanaberie, a przy Hondzie Varadero, no z jednej strony plus, z drugiej strony minus. Oczywiście w momencie, gdy wydajecie kasę, no to jest ból, ale prawda jest, jest taka, że Varadero sto dwadzieścia pięć tak mocno trzyma się w swojej cenie, że nawet jak Wam przyjdzie ten motocykl sprzedać za rok czy dwa, no to on wciąż będzie tyle kosztował. Nie ma szans, że one będą tańsze.
Myślę, że już czasy, w których te Varadero taniały, już dawno są za nami, niestety, a teraz już Varadero z roku na rok jest coraz droższe. No i coś w tym, słuchajcie, musi być, skoro motocykle, które mają już niejednokrotnie około dwudziestu lat, kosztują czasem tyle, które, jak te nowe w salonie. No ale no słuchajcie, z racji, że już na dzień dzisiejszy żadna topowa marka nie produkuje silników w układzie V, nie produkuje tak dużych motocykli, bo to się po prostu im nie opłaca, no to faktycznie, jeżeli chcecie mieć coś z tej najwyższej półki, no to Honda Varadero jest dla Was. No i słuchajcie, Honda Varadero, co w tym motocyklu jest takiego fajnego? Raz, że to jest motocykl z samego końca produkcji, bo to jest motocykl z dwa tysiące trzynastego roku, czyli raczej z tych świeżych. Motocykl jest super doposażony, tak jak wspomniałem na początku. Pług dolny w kolorze nadwozia, czyli ten plastik, o który się wszyscy zabijają, który tak na dobrą sprawę, no oczywiście nic wiele w tym tutaj motocyklu nie zmienia, ale jednak stanowi takie fajne dopełnienie, czego no nie brakuje w niektórych modelach, bo nie, nie wychodziło to w każdym jednym egzemplarzu, czyli ten dolny pług tutaj myślę, że fajnie, że się znajduje. Oczywiście akcesoryjna kanapa dwustopniowa, personalizowana, czyli możecie sobie tutaj oprzeć lędźwia, jak siedzi jedna kierowca, jeden, jedna, jakby no jeden kierowca, no to, no to naprawdę jest to dużo wygodniejsze siedzenie. No i dodatkowo stylistycznie zawsze jak jest nowy fotel w motocyklu, no to on tak poprawia świeżość, no bo jednak trzynasty rok motocykla to wciąż jest motocykl, który ma jedenaście lat, a tutaj nowa kanapa zawsze go tak trochę odświeża i sprawia, że no, wygląda, jakby był młodszy. Duży kufer, e, słuchajcie, w komplecie oczywiście z dwoma kluczykami, wypinany, czyli jak chcecie sobie, żeby z, z wami jeździł, to jeździ, jak nie, to sobie go odpinacie. Bardzo duży kufer, śmiało mieści kask, nawet nie wiem, czy nie dwa, więc naprawdę fajna, fajna, solidna, e, no, faj, fajny, solidny bagażnik. To do tego akcesoryjny układ wydechowy Devila, czyli tutaj macie tą całą końcówę akcesoryjną, e, która sprawia, że no, motocykl zaczyna też brzmieć tak, jak wygląda, no bo słuchajcie, silnik w układzie V, oczywiście roboty zawsze robi, no ale na fabrycznym wydechu, no to tak raczej e, nie bardzo pokazuje swoje możliwości. No jak mamy akcesoryjny układ wydechowy, no to już tutaj nawet po zapaleniu czar absolutnie nie pryska, bo on wciąż brzmi, jakby był większej pojemności. Oczywiście mam wydech z D B Killerem, czyli tą, z tą wkładką wygłuszającą. Jeżeli chcielibyście sobie go jeszcze bardziej pogłośnić, no to wystarczy tą wkładkę wyjąć i ten motocykl już zacznie wtedy pracować tak bardzo mocno basowo. Co więcej, żeby to wszystko takie było fajnie schludne i pasowało wysokościowo, no to oczywiście akcesoryjna szyba przednia, przyciemniana tutaj z logiem Varadero. Myślę, że przy czarnym Varadero jeszcze z kufrem, no to jest podstawa na pewno i też troszeczkę chroni nas przed wiatrem, no ale na pewno stylistycznie na pewno mu się to poprawiło. Z dodatków fajnych, jakie ten motocykl ma, to też zobaczcie, ten motocykl stoi prosto, nie jest na żadnym stojaku, bo w, fabrycznie jakby Varadero tylko były wyposażone w kosę boczną, czyli w tą nóżkę, o, pyk, nóżkę boczną, no a ten egzemplarz ma dołożone dodatkowo, czyli ktoś sobie dołożył akcesoryjną stopkę centralną, czyli teraz możecie bez żadnego stojaka postawić go na, na prosto, teraz sobie, nie wiem, nasmarować łańcuch albo jakikolwiek czynność serwisową sobie wykonać bez konieczności używania dodatkowego stojaka, więc to też myślę, że jest duży plus.
Mm, no i co? To na pewno wszystko sprawia, że ten motocykl wygląda fajnie. Dwa, motocykl jest po naszym serwisie. Dostaniecie na to książkę serwisową standardowo. Tu będzie wpisany serwis, jaki został wykonany. No może wiele nie zrobiliśmy, ale no na pewno tyle, żeby Wam śmiało ten motocykl powiedzieć, że jest gotowy do drogi. Czyli serwis olewo-filtrowy, nowy olej w silniku zalany motulem, dwie nowe świece, nowy płyn hamulcowy z przodu, z tyłu. Motocykl sprawdzony, przejeżdżaliśmy się nim, puszczaliśmy kierę, jeździ, skręca, hamuje tak jak należy, więc tutaj zastrzeżeń nie ma. Przednia opona, myślę, że jest spoko, bo dwa tysiące siedemnasty rok, ale naprawdę bieżnikowo, zobaczcie, no jest praktycznie nowa opona. E, z tyłu jest, no faktycznie bardzo, bardzo prawie nowa opona. Jeszcze macie pasek po boku, więc Bridgestony z tyłu wjechały, więc guma z tyłu jest spoko. Zestaw napędowy, gitara, tarcze z przodu z klockami też są spoko, zawieszenie suche. Myślę, że więcej nam tutaj nie trzeba. Mm. No i co? Dzisiaj na szybko. Wiedza w pigułce. Oczywiście do motocykla dostajecie komplet kluczy, dwa kluczyki do stacyjki, dwa kluczyki do, do kuferka. Do tego oczywiście komplet dokumentacji do rejestracji, łącznie z pierwszym przeglądem technicznym i tłumaczeniem dokumentów. Jest taki gotowy pakiet dokumentów od nas dostajecie, który wystarczy wziąć, zanieść go prosto do Wydziału Komunikacji. Tam dostajecie polskie blachy od ręki. Kosztuje cały ten zabieg sto dwadzieścia złotych, czyli właśnie no w wydziale zobaczycie sto dwadzieścia złotych za polskie tablice. Wychodząc z wydziału robicie ubezpieczenie i to jest koniec. Żadnej akcyzy, recyklingu, skarbówki, nic już nie płacicie. My wystawiamy na ten motocykl fakturę, więc tutaj wszystko jest tak, jak być powinno. Z dodatków, o których jeszcze nie wspomniałem, to zaraz zobaczycie. Ten motocykl, zobaczcie, ma dwie żarówki LEDowe, co sprawiło, że ten motocykl teraz, no, światło ma naprawdę takie konkretne. Zaraz zobaczycie, jak fajnie się odcina linia światła. No i to znowu jest kolejny aspekt, który ten motocykl troszeczkę unowocześnia. Oczywiście to jest tylko kwestia żarówek, ta lampa nie jest przerobiona, więc dla tych, którzy się obawiają, że, w, że tutaj w kloszu żarówki są LEDowe, można je po prostu wyjąć i wsadzić oryginalne, ale no myślę, że tutaj zdecydowanie zmiana na plus. No i co? Motocykl też możecie kupić na raty. Jeżeli macie tego pytania, dzwońcie, pytajcie, jestem do waszej dyspozycji, na pewno Wam pomożemy takie finansowanie uzyskać. Kluczyk przykręcony, klikamy sobie zapłon i zobaczcie, to jest ta linia, o której mówiłem. Mega fajne, białe światło. No jest taki naprawdę fajny, klimatyczny motorek. jedenastoletni, ale całkiem fajnie zachowany. Oczywiście jakieś tam drobne, o, tak jak tutaj zarysowania mogą się pojawić, ale zobaczcie, ładny zbiornik, tutaj jakaś taka symboliczna, taka mała ryska. Tu po jednej i po drugiej stronie. Spoko to wygląda. Tak samo silnik, nie jakiś taki umęczony, tylko całkiem sympatyczny. Zestaw napędowy. Tutaj fotel, kierownica elegancko. Zostały w ogóle przeniesione lusterka z czachy na kierownicę, co sprawiło, że te lusterka teraz za nami chodzą. Myślę, że troszeczkę to poprawiło widoczność, tak jak w modelu przedliftowym, co myślę, że tam było na plus. Co, światła oczywiście są długie, krótkie, długie, krótkie, długie.
No na żywo przyznam Wam szczerze, że ten motocykl brzmi naprawdę fajnie. No i co? Jak chcecie mieć to cacko u siebie w garażu, łapcie za telefon, umawiajcie się do nas na oględziny. Zapraszam Was serdecznie do nas, do Żartowa, Jaśminowa dwadzieścia, MotoRW, wpadajcie. Zbijemy sobie piąteczkę, pogadamy o motocyklach, ale pamiętajcie, że jeżeli nie macie czasu, nie chce Wam się jechać tyle kilometrów niejednokrotnie, to wystarczy do mnie zadzwonić. Numer telefonu oczywiście macie w ogłoszeniu, a dla tych, którzy znaleźli ten filmik bezpośrednio przez YouTube'a, no to pamiętajcie, że w opisie filmu zawsze jest link do naszych ogłoszeń. No więc jeżeli chcielibyście, żeby się ten motocykl znalazł u Was pod domem, wystarczy zadzwonić, powiedzieć siemanko, widziałem Varadero sto dwadzieścia pięć z trzynastego roku, czarne. Ile kosztuje transport tego motocykla pod mój dom? Bo nie mam czasu, nie chce mi się do Ciebie jechać, chciałbym, żebyś to Ty przyjechał do mnie. Ile kosztuje transport? No i ja Ci szybko wyceniam to przez telefon, jeżeli Tobie ta kwota pasuje. No uwierzcie, że staramy się nie marżować jakoś tych transportów. Oczywiście im dalej, tym ten transport będzie droższy, no ale to też nie będą jakieś kwoty tysięczne. No chyba że jesteście gdzieś z zagranicy. Albo nie wiem, ze Świnoujścia, no to faktycznie kawałek jest. Ale jeżeli jesteście bliżej, no to z reguły nie są to jakieś oszałamiające kwoty. Jeżeli Tobie ta kwota pasuje, no to z góry płacisz tylko za transport, my do Ciebie przyjeżdżamy, oglądasz sobie maszynę u siebie pod domem, jak Ci się podoba, to dopiero wtedy za nią płacisz. Co myślę, że jest taką fajną, legitną opcją w obie strony. Na dzień dzisiejszy myślę, że taka najpopularniejsza forma sprzedaży motocykli, przynajmniej w MotoRW. No więc jeżeli coś takiego, czymś takim jesteście zainteresowani, to również zadzwońcie, zapytajcie, a my Was już dalej przekierujemy. No i co? Chyba nie mam co przedłużać. Jestem po drugiej stronie, czekam na Wasze pytania. Na tą chwilę się żegnam. Widzimy się na kolejnej prezentacji. Siemanko, hej!